Rozdział trzeci. Boskie oficjum i post. Pan mówi: ten rodzaj złych duchów może wyjść tylko przez post i modlitwę. I znowu, gdy pościcie, nie bądźcie smutni jak obłudnicy. Dlatego wszyscy bracia, zarówno klerycy jak nieklerycy, niech odmawiają zgodnie z zobowiązaniem oficjum boskie, uwielbienia i modlitwę. Klerycy niech odmawiają oficjum oraz modlą się za żywych i zmarłych, według zwyczaju przyjętego wśród duchowieństwa. I dla wynagrodzenia za uchybienia i zaniedbania braci, niech odmawiają co dzień: zmiłuj się nade mną, Boże, i Ojcze nasz. Za zmarłych braci niech odmawiają z głębokości i Ojcze nasz. I mogą mieć tylko księgi potrzebne do odmawiania oficjum. I braciom nieklerykom wolno mieć psałterz, jeśli umieją czytać. Ci zaś, którzy nie umieją czytać, nie mogą mieć książek. Bracia nieklerycy niech odmawiają wierzę w Boga i dwadzieścia cztery Ojcze Nasz oraz chwała Ojcu za jutrznie. Za laudesy pięć, za prymę wierzę w Boga i siedem Ojcze Nasz oraz chwała Ojcu. Za tercję, sekstę i nonę po siedem. Za nieszpory dwanaście. Za kompletę wierzę w Boga i siedem Ojcze Nasz oraz chwała Ojcu. Za zmarłych siedem Ojcze Nasz oraz wieczny odpoczynek. I za uchybienia i zaniedbania braci co dzień trzy Ojcze Nasz. I niech też wszyscy bracia poszczą od uroczystości wszystkich świętych do Bożego Narodzenia i od objawienia Pańskiego, kiedy to Pan nasz Jezus Chrystus zaczął pościć do Wielkanocy. W innym zaś czasie, według tego sposobu życia, post obowiązuje ich tylko w piątki. I wolno im według Ewangelii jeść wszystkie potrawy, jakie im podadzą.